Cześć, tu Ignacy, witam Was po przerwie. Jestem na bydgoskim dworcu, jadę z tatą do Stuttgartu, mamy 4 przesiadki w Poznaniu na pociąg Warszawa-Berlin, w Berlinie, jeszcze dwie w Niemczech. Peron 5, czekamy na Baltic Express. Tutaj taki nowy budynek na PESie powstał. Tutaj pociągi dla województwa łódzkiego. I czekamy na nasz pociąg relacji Gdynia-Praga.
Nagrywam się dla Was z pociągu Intercity Express, który jedzie do Berlina. Podróż minęła nam bardzo dobrze, jechaliśmy w czeskim wagonie, a tutaj jeszcze macie przebitki z postoju w Inowrocławiu.
Przepuszczamy węgiel na północ z Dragonem 2 na czele. I już ruszamy. Nasz skład Baltic Express pojechał w dalszą drogę do Pragi, my już jesteśmy w Poznaniu. Intercity do Berlina ma pół godziny opóźnienia, także sobie poczekamy. Manewry składu, który skończył bieg. W oczekiwaniu na Berlin Warszawa Express. A nasz skład nabiera opóźnienia i już ma zamiast pół godziny 40 minut spóźnienia. A tu pracę manewrowe wykonuje EU160 Griffin. Już go zapowiadają i wjeżdża. Jakaś awaria taboru po drodze. I ma blisko 50 minut opóźnienia.
Bo w tym pociągu już tak kolorowo nie było, bo nie było klimatyzacji, było trochę duszno. W dodatku jeszcze staliśmy 20 minut w szczerym polu, bo był tylko jeden tor czynny i musieliśmy przepuszczać dwa składy Intercity jadące w kierunku Warszawy. No i tu macie parę przebitek.
Z godzinnym opóźnieniem dojechaliśmy do Berlina. Tu nasz skład Berlin Warszawa Express, a tu skład z Przemyśla, który się odstawia na zajezdnię. Takim za godzinę będę jechał do Hanoweru, czyli Intercity Express, a mój skład prowadziła taka oto lokomotywa.
Także dzisiaj już dwa pociągi międzynarodowe zaliczone i na końcu mi wagon 267 i pojechał na bocznicę.
W drodze do Hanoweru oglądaliśmy sobie z tatą mecz Ligi Narodów między Portugalią a Niemcami, który zakończył się zwycięstwem Portugalii 2-1.
Jest druga w nocy, wjeżdża nas pociąg do stacji, nie pamiętam jej nazwy, ale z tej stacji następnej jedziemy do Stuttgartu. I jedziemy jeszcze pierwszą klasą, także wypas. Jest druga w nocy, przesiadkę mamy około godziny 6:30, więc sobie 4 godziny pośpimy w pierwszej klasie.
Tam stoi nasz ten Intercity, co nim od drugiej jechaliśmy. I wpadliśmy na stację, na tego pociągu jakąś 40 sekund temu. I już go zamknęli. I odjeżdżamy już.
To nasz skład, którym przejechaliśmy z Mannheim do Stuttgartu, Intercity Express. On tutaj ma teraz zmianę czoła i następną podróż uda się do Monachium. Stadion, tutaj dzisiaj mecz. Tutaj ośrodek treningowy VfB Stuttgart, autostrada, góry, a my jesteśmy w Muzeum Mercedesa. Pojedzeni, zadowoleni. Tutaj strefa kibica, tutaj arena do gry 1 na 1 na małe bramki. Tu można zmierzyć swoją siłę strzału, siatkonoga. A główną atrakcją to można sobie zrobić zdjęcie z trofeum.
Taki mieliśmy widok. Tutaj rozgrzewka, a tutaj odprawa przed meczem.
Prowiant na drogę kupiony, a tutaj odjeżdża skład Intercity Express do Frankfurtu nad Menem. Intercity Express 1098. Jestem trochę niewyspany po meczu, ale warto było, bo było aż 9 bramek. Wjeżdża nas pociąg do Berlina Hauptbahnhof. Dojechaliśmy, Berlin Hauptbahnhof, tu nasz pociąg, tu inny Intercity Express i udajemy się na peron 11, gdzie odjeżdża Eurocity Berlin Gdynia Express. Wjeżdża nasz skład do Gdyni, Vectron EP Cargo. Kolejową część podróży mamy już za sobą. Oto nasz skład. Taki Vectron nas prowadził. Tutaj jeszcze siódemka 1044. Idziemy nagrać. Już jest gotów do odjazdu. Semafor wyjazdowy ze stacji Bydgoszcz Główna podany i może ruszać.
To nasz wagon. I na końcu pierwsza klasa. Dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.